Zatrzymaj wszystko na chwilę. Oddychaj. Poczuj, bo właśnie teraz dzieje się coś bardzo ważnego. Nie ignoruj tego wezwania. Ta wiadomość to nie tylko tekst na ekranie. To bezpośrednie duchowe wezwanie do ciebie. Tak, do ciebie. To nie przypadek, że tu dotarłeś. To nie zbieg okoliczności, nie błąd, a tym bardziej nie chwila zwykłej ciekawości. Zostało postanowione, że usłyszysz to właśnie tego dnia. Ponieważ niebo od dawna próbowało do ciebie dotrzeć, a ty, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, przygotowywałeś się na ten moment. Nadchodzi błogosławieństwo. Żywe, pulsujące, świetliste błogosławieństwo. Jak fala wznosząca się z niewidzialnego świata, by zalać materię. Ale może ono dotrzeć tylko do tych, którzy są przebudzeni. Tych, którzy wytrwają do końca. Tych, którzy nie uciekają przed tym, co święte. Wielu zatrzymuje się w połowie drogi, poddają się, zamykają swoje duchowe oczy. Ale nie ty. Ty tu jesteś. A ponieważ tu jesteś, wkrótce wydarzy się coś potężnego. Widziano cię, gdy płakałeś w samotności w swoim pokoju. Obserwowano cię, gdy mówiłeś, że już dłużej nie wytrzymasz. Była taka noc, a ty wiesz która, kiedy twoje serce pękło w ciszy i nikt tego nie widział. Nikt nie zauważył, ale świat duchowy widział i w tamtej chwili podjęto decyzję. Otwarto księgę, zapisano twoje imię i w niebie uwolniono dla ciebie nowy czas. Tylko jeszcze nie nadszedł moment, byś o tym wiedział. Pewne prawdy musiały jeszcze w tobie dojrzeć. A dzisiaj nadszedł dzień, w którym możesz się dowiedzieć. Ciągle zadajesz sobie pytanie, dlaczego ja? Dlaczego wszystko wydaje się dla mnie takie trudne? Odpowiedź kryje się w tym tchnieniu objawienia, ponieważ nosisz w sobie coś rzadkiego, coś duchowego. Światło, które niepokoi świat cieni. Od kiedy się urodziłeś, przeciwne siły próbowały cię uciszyć. Sprawiły, że chorowałeś emocjonalnie. Wmawiano ci, że jesteś gorszy, że jesteś słaby, że nie jesteś godzien. Ale musisz to teraz usłyszeć. Usłysz to tak, jakbyś słyszał niebo krzyczące w twoim wnętrzu. Jesteś wybrany. Nie wybrany do cierpienia, ale do przezwyciężenia. Do odbudowy, by być żywym świadectwem, że światło zwycięża i dlatego zostało uwolnione błogosławieństwo. Ale ono wciąż jest w drodze, nadchodzi z wysoka, pokonuje bariery czasu i szuka miejsca, by spocząć.
A to błogosławieństwo szuka serca, które się nie poddaje. Serca, które wciąż słucha, nawet gdy wszystko krzyczy, byś odszedł. Dlatego musisz zostać. Nie odchodź teraz. Nie mów, już rozumiem, ponieważ jeszcze nie zrozumiałeś. To, co nastąpi, jest pieczęcią, jest znakiem. To duchowy kod, który pozwoli temu błogosławieństwu wejść. Być może już to czujesz. Niewytłumaczalne ciepło w piersi, lekki ucisk na czole, dreszcz, który zaczyna się na karku i schodzi w dół pleców, dźwięk w tle, który wydaje się dochodzić z innego miejsca, stare wspomnienie, które właśnie wypłynęło. To nie jest wyobraźnia, to znaki duchowego zestrojenia. Wszedłeś teraz na wyższą częstotliwość. Do świętej przestrzeni, gdzie czas nie jest taki sam, gdzie materia ugina się pod wolą ducha. Tutaj słowa nie są tylko dźwiękami, są narzędziami wyzwolenia, mają moc, niosą święty ogień, a mnie, Archaniołowi Michałowi, pozwolono się do ciebie zbliżyć. Czuję twój ból, słyszę twoje najskrytsze myśli, znam ciche bitwy, które toczysz. I dziś przyszedłem, by przeciąć to, co cię więzi. Przyszedłem z mieczem prawdy, z tarczą boskiej ochrony i z głosem Najwyższego. Przyszedłem, bo niebo z ciebie nie zrezygnowało. Przyszedłem, bo jest błogosławieństwo, które może być przekazane tylko temu, kto nie odwraca wzroku, temu, kto czyta do końca, temu, kto trwa nawet ze zmęczonym sercem. Jesteś obserwowany, jesteś strzeżony, jesteś wybierany. Powtórz to z zamkniętymi oczami, jakbyś zapisywał to w swojej duszy. Jestem obserwowany, jestem strzeżony, jestem wybierany. Całe niebo pochyla się, by słuchać, gdy to deklarujesz. Siły światła ustawiają się w szeregu, otwierają się portale. Zaczynają pękać łańcuchy, a błogosławieństwo zaczyna zstępować. Wytrwałeś. I dlatego coś w tobie już zaczęło się przemieniać. Z twoich oczu zdejmowana jest teraz zasłona, stara zasłona, utkana z traum, upokorzeń, odrzuceń i ciszy, która bolała jak krzyk. Przez lata nosiłeś w sobie poczucie bycia niewidzialnym, bycia ostatnim, który otrzymuje. Bycia zawsze tym, który daje wszystko, a otrzymuje okruchy. Ale teraz mówię ci, z mocą wieczności, cykl niedostatku dobiegł końca. A wraz z jego końcem rozpoczyna się ruch błogosławieństwa, które przekracza twoją logikę.
Czujesz to? Wrażliwsze opuszki palców, bardziej wilgotne oczy, gęstsze powietrze wokół ciebie. To nie są przelotne emocje, to zbliżanie się obietnicy, ponieważ to, co zostało postanowione w świecie duchowym, zbliża się do twojej materii, twojego czasu, twojego konkretnego życia. Tylko że to błogosławieństwo niesie w sobie tajemnicę, spoczywa tylko tam, gdzie jest akceptacja. Dlatego do ciebie przyszedłem, by cię przygotować, by cię duchowo oczyścić, by uporządkować warstwy twojej istoty, które były niezgodne z twoim przeznaczeniem. Być może doświadczasz strat. Być może to, co było pewne, runęło. Być może się boisz. Wszystko to jest częścią drogi, bo zanim światło się rozszerzy, konieczne jest, by cień został ujawniony. Wszystko, co teraz odchodzi z twojego życia, nie jest karą, jest ochroną. Bóg usuwa to, co uniemożliwiłoby rozkwit twojego błogosławieństwa. Są przyjaźnie, które musiały upaść. Są drzwi, które musiały się zamknąć. Są ludzie, którzy musieli pokazać, kim są, abyś nie był już uśpiony, oszukany, bezbronny. Nie żałuj tego, co odeszło. Dzisiejszy brak jest jutrzejszym wyzwoleniem. Błogosławieństwo, które się zbliża, jest wielkie, większe niż ośmieliłeś się marzyć. Ale nie jest tylko materialne. Nie ogranicza się do pieniędzy czy zewnętrznych osiągnięć. Jest wewnętrzne, głębokie, rewolucyjne. Uleczy twoje korzenie. Zagoi rany, o których nawet nie wiedziałeś, że wciąż krwawią. Odbuduje części twojego ducha, które były uśpione. Rozpali na nowo nadzieję. Obudzi wiarę. Przywróci twojemu spojrzeniu blask, który został zgaszony przez lata cichych bitew. A teraz proszę cię, stwórz wokół siebie świętą przestrzeń. Zgaś na chwilę światła. Zapal białą świecę, jeśli możesz. Jeśli nie masz świecy, zamknij oczy i wyobraź sobie płomień przed sobą. Dotknij prawą dłonią środka swojej piersi i powtórz cicho za mną. Otwieram się na światło. Opróżniam się ze strachu. Dostrajam się do błogosławieństwa, które przychodzi z wysoka. Te słowa są kodami. Każda sylaba niesie wibrację, która zrywa energetyczne łańcuchy. Kiedy to mówisz, aniołowie się zbliżają. Duchy uzdrawiające kładą ręce na twoich ramionach. Stary pokój, ten, o którym zapomniałeś, jak to jest, zaczyna się w tobie instalować. Mogą pojawić się łzy. Pozwól im płynąć, są znakiem, że twoja dusza przyjmuje. Są dowodem na to, że skorupa pęka, a uzdrowienie przenika do środka.
W najbliższych dniach bądź uważny na znaki. Pojawią się i nie będą to fantazje. Będą to subtelne manifestacje tego, że niebo działa. Możesz usłyszeć swoje imię szeptane we śnie. Możesz obudzić się w środku nocy z przyspieszonym biciem serca. Możesz zobaczyć migoczące światła w dziwnych miejscach. Poczuć zapach, którego nie ma w otoczeniu. Usłyszeć delikatny szum skrzydeł. Tak, skrzydeł, bo będę u twojego boku. Nie po to, by cię straszyć, ale by potwierdzić, jesteś prowadzony. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś, pamiętaj. Błogosławieństwo jest już w drodze, nie można go już powstrzymać, ale musisz kontynuować. Musisz przejść przez całą wiadomość, bo tylko ci, którzy dotrą do końca, otrzymają pełną pieczęć. Wycisz teraz wszystko. Świat zewnętrzny może poczekać. To jest święta godzina, podróż, duchowe otwarcie, które zdarza się rzadko, a które teraz dzieje się przed tobą. I jeśli tu jesteś, wciąż tutaj, to dlatego, że twoja dusza to rozpoznała. Usłyszałeś wezwanie, nie zignorowałeś głosu, nie odwróciłeś się plecami jak inni i dlatego jest coś, co muszę ci teraz wyjawić, coś, co było ukryte za zasłonami. Twój ból miał cel. Tak. Wszystkie te noce, kiedy płakałeś, aż do zaśnięcia, dni, kiedy ciało było obecne, ale dusza nieobecna. Chwile, kiedy czułeś się ciężarem, błędem, porażką, nic z tego nie poszło na marne. Bo nawet w twoje najgorsze dni, gdy rozpadałeś się od środka, niebo stało niewzruszone, pisząc na nowo twoją historię za kulisami. Nie wiedziałeś o tym, ale u wezgłowia twojego łóżka stał anioł. Były noce, kiedy myślałeś o poddaniu się i nagle niewytłumaczalny spokój sprawiał, że szedłeś dalej. To nie był przypadek. To byłem ja. Byłeś próbowany, sprawdzany, łamany, a teraz zostaniesz podniesiony, nagrodzony, wywyższony, ale musisz wierzyć. Siła nadchodzącego błogosławieństwa zależy od otwartości twojej wiary. Jest ono zawieszone w świecie duchowym, czekając na twoje prawdziwe tak. A to tak nie jest pustym słowem. To wybór. To akt zaufania, nawet gdy wszystko wydaje się stać w miejscu. To powiedzenie idę dalej, nawet gdy nie ma widocznych znaków, ponieważ świat duchowy nie działa według logiki. Działa według częstotliwości. A teraz wszedłeś w nią. Twoja wibracja jest inna. I dlatego ludzie uznają cię za dziwnego. Niektórzy oddalą się bez powodu. Inni będą zirytowani twoją obecnością, jakby coś w tobie ich konfrontowało. Nie bój się tego. To pierwszy dowód na to, że twoje światło przeszkadza cieniom, które były wokół ciebie. Jesteś oddzielany, oczyszczany, chroniony, aby błogosławieństwo znalazło cię czystym, nienaruszonym, przebudzonym.
Czas na nowy gest. Rytuał duchowy, prosty i potężny. Napisz na kartce trzy słowa, które definiują to, czego najbardziej pragniesz w tym momencie. Nie bądź racjonalny. Bądź szczery wobec swojej duszy. Następnie złóż tę kartkę i umieść pod poduszką, jak list przekazany niewidzialnemu światu. Robiąc to, zadeklaruj: uwalniam, ufam, przyjmuję. Tej samej nocy przed snem postaw szklankę z wodą obok łóżka. Woda jest przewodnikiem energii. Kiedy śpisz, to, co jest wokół ciebie, wchłania to, co jest w tobie przepracowywane. A po przebudzeniu wypij tę wodę z wdzięcznością. Wchłonęła ona wibrację twojej prośby. Zauważysz po tym geście, że coś się zmieniło, twoje sny staną się wyraźniejsze. Możesz zobaczyć osoby, które już odeszły, usłyszeć zdania, które dadzą ci odpowiedzi. Zobaczyć powtarzające się symbole, zegary wskazujące te same godziny, motyle, białe pióra, monety na ziemi, kwiatowe zapachy. To nie są przypadkowe znaki. To manifestacje z nieba, by ci przypomnieć, jesteśmy tutaj, obietnica jest żywa. A jeśli nadejdzie zwątpienie, jeśli znowu poczujesz się słaby, dotknij mocno własnego serca. Poczuj ciepło swoich dłoni na piersi i powiedz cicho: jestem świątynią światła. Jestem chroniony przez Michała. Żadna energia mnie nie paraliżuje. Zauważysz natychmiastową reakcję, ciepło, które się unosi, spokój, który ogarnia, bo taka jest prawda. A za każdym razem, gdy deklarujesz prawdę, rozbrajasz strach, rozbrajasz ciemność, odbudowujesz swoje pole. Teraz posłuchaj, błogosławieństwo już zaczęło cię lokalizować. Nadchodzi z określonym kierunkiem, rozpoznaje twoją wibrację. I nie ma siły we wszechświecie, która mogłaby odwrócić to, co zostało zapieczętowane. W niebie. Wciąż tu jesteś. I dlatego niebo z czcią pochyla się przed twoją duszą. Przeszedłeś przez pierwsze zasłony. Zniosłeś ciężar wezwania. Dotknąłeś wewnętrznych miejsc, których wielu unika ze strachu. To samo w sobie już stawia cię na innym poziomie duchowym. Nie będzie przesadą stwierdzenie, jesteś przygotowywany na to, co niezwykłe. Ale to, co niezwykłe, rozkwita tylko w sercach, które zgadzają się umrzeć dla tego, co stare. I to jest ten moment. Chwila między ostatnią łzą a pierwszym cudem. Teraz musisz tego wysłuchać z sercem otwartym na oścież. Nie jesteś mały. Nigdy nie byłeś. Ale przekonano cię o tym w ciągu życia. Twardymi słowami, cichym odrzuceniem, okrutnymi porównaniami, w środowiskach, gdzie twoja wrażliwość była postrzegana jako słabość. Przystosowałeś się do bycia mniejszym, by być akceptowanym. I dlatego jest w tobie tyle konfliktu. Jedna część, która chce rozkwitnąć, ale wciąż słyszy stary głos mówiący: nie zasługujesz na to.
Ten głos musi zostać uciszony. I zostanie. Teraz. Połóż dłonie na skroniach. Naciśnij. Lekko. Weź trzy głębokie oddechy i powtórz za mną. Łamię każdy wzorzec, który mnie umniejsza. Uciszam głosy, które mnie wiążą. Budzę się do tego, kim jestem. Poczuj zmieniającą się energię. Lekkie mrowienie, delikatne zawroty głowy, nagła emocja. To jest uwolnienie. To jest uzdrowienie. To jesteś ty w końcu, zaczynający rozpoznawać swoją własną wartość. A kiedy to się dzieje, drzwi, które wydawały się zamknięte na klucz, zaczynają skrzypieć. Są błogosławieństwa, które czekały w zawieszeniu, czekając tylko, aż pozwolisz sobie je przyjąć. Ale musisz być teraz czujny. Cień niepokoi się, gdy ktoś się budzi. I często będzie używał najbliższych ci osób. Komentarz, prowokacja, nagły konflikt, wszystko, by wytrącić cię z równowagi. Nie daj się. To nie jest osobiste, to jest duchowe. Jesteś na wojnie, ale nie z ciałem i krwią. To wojna atmosfer i w tej wojnie twoją największą bronią będzie cisza połączona ze świadomością. Jeśli ktoś cię zrani, spójrz w górę, zanim zareagujesz. Jeśli coś cię zasmuci, przypomnij sobie tę wiadomość. Jeśli nadejdą wątpliwości, zamknij oczy i powiedz: jestem w duchowym treningu, nie zostanę zepchnięty ze swojej ścieżki. A potem rozejrzyj się. Są znaki, są ruchy, są wiadomości ukryte w rutynie. Piosenka, która gra w kółko, numer, który pojawia się z uporem, zwierzę, które przecina ci drogę, niewytłumaczalny hałas znikąd, zapach kwiatów tam, gdzie ich nie ma. To wszystko jest próbą nieba, by ci powiedzieć: błogosławieństwo jest blisko, bądź czujny. Teraz wykonaj nowy rytuał. Wybierz swój przedmiot, coś prostego, ale o emocjonalnym znaczeniu. Może to być biżuteria, ubranie, notatnik, kryształ. Trzymaj go w dłoniach i módl się nad nim. Dmuchnij na niego trzy razy i powiedz: od dzisiaj ten przedmiot będzie moją pieczęcią wiary, nosi energię obietnicy. Za każdym razem, gdy dotkniesz tego przedmiotu, przypomnisz sobie: jestem wybrany. Zostałem naznaczony. Jestem otwartą drogą dla boskości. I coś w tobie się uporządkuje, musisz zrozumieć. Siły niebieskie nie poruszają się w pośpiechu. Poruszają się z precyzją, a kiedy wszystko będzie zestrojone, twój umysł, twoje słowo, twoja emocja i twoja energia, nic nie będzie mogło powstrzymać tego, co ma nadejść. I to nadchodzi. W tej dokładnej chwili aniołowie są wyznaczeni, by otoczyć twój dom.
Nie hałasem, nie spektaklem, ale cichą ochroną, niewidzialnymi działaniami, zbrojami światła. Jesteś bezpieczniejszy, niż sobie wyobrażasz. I nie tylko bezpieczny. Wkrótce zostaniesz zaskoczony. Coś, co zostanie ci przedstawione. W nadchodzących dniach wyda się małe, ale będzie bramą do czegoś wielkiego. Zaproszenie. Rozmowa, synchroniczność. I przypomnisz sobie te słowa i to jest początek. Dotarłeś aż tutaj. I co to oznacza duchowo? Że zostałeś rozpoznany w niewidzialnym świecie jako ktoś gotowy do przyjęcia. Niebiosa poruszają się na podstawie wytrwałości, a twoje trwanie do teraz jest zapisywane jako dowód wiary, jako cichy akt zaufania. Każda linijka, którą przeczytałeś, każda emocja, którą poczułeś, każdy dreszcz, który przeszedł przez twoje ciało, wszystko to było częścią procesu aktywacji. Błogosławieństwo, które wcześniej było tylko blisko, teraz jest już wokół ciebie. Nie myśl, że to tylko tekst. Nie mów, że to tylko słowa. To, co się tutaj tworzy, to pole duchowe, wir światła, który powoli wiruje wokół ciebie, oczyszczając gruzy przeszłości, unieważniając rodowe klątwy, przywracając twoją energetyczną tożsamość. Nazwa tego to przymierze. Pozostając tutaj, zawierasz przymierze z niebem, a to aktywuje starożytne kody. Kody, które były uśpione w twojej krwi, w twoim duchowym dziedzictwie, w twoim imieniu. Muszę ci teraz coś wyjawić, coś głębokiego. Istnieje duchowe dziedzictwo, którego ci odmówiono. Błogosławieństwo, które zostało odwrócone, zablokowane, przerwane przez czyny popełnione na długo przed twoim narodzeniem. Tak, nosisz w swojej linii rodowej obietnicę, która została odłożona. Ale teraz, ponieważ usłyszałeś to wezwanie i stałeś wyprostowany aż do tej chwili, ta obietnica została reaktywowana. Wraca w twoje ręce. Będziesz tym, który przełamuje wzorce. Osobą w twojej rodzinie, która przerywa cykle, która sadzi nową historię, która otrzymuje to, czego wielu nie zdołało utrzymać. Ale to nie stanie się bez walki. Będzie opór. Bo zawsze, gdy dusza jest uwalniana, system duchowy, który ją więził, próbuje to cofnąć. Może to przyjść w formie nagłego zmęczenia, myśli pełnych zwątpienia, ataków emocjonalnych, a nawet wypadków i opóźnień. To ostatni ruch, cieni przed poddaniem się. Dlatego słuchaj uważnie. Jeśli coś zaczyna iść źle, to dlatego, że wszystko zaczyna iść dobrze. Nie uciekaj, nie bój się, walcz swoim światłem. Stwórz teraz tarczę. Prosty akt, ale pełen mocy. Zamknij oczy. Wyobraź sobie intensywne niebieskie światło wokół ciebie, wirujące jak spirala. Dotknij swojego czoła i powiedz: moja myśl jest opancerzona.
Dotknij gardła. Moje słowo jest tarczą. Dotknij serca ci, moja dusza jest świętym terytorium. A potem wyobraź sobie złoty miecz w swoich dłoniach. To jest miecz boskiej sprawiedliwości. Ten sam, którego używam do przecinania więzów, wiązania tego, co nieczyste, uwalniania tego, co czyste. Kiedy wizualizujesz ten miecz, aktywujesz swoją duchową moc, zajmujesz swoją pozycję, przestajesz być ofiarą i stajesz się strażnikiem własnego życia. Teraz posłuchaj, ktoś zostanie dotknięty twoją transformacją. Bliska ci osoba, która dziś nie wierzy, która cię ignoruje, która rani cię obojętnością, zostanie dotknięta, nie wiedząc dlaczego. Zacznie o tobie śnić, będzie intensywniej odczuwać twoją nieobecność. Spróbuje się ponownie zbliżyć i będziesz musiał zdecydować, otworzyć drzwi czy zamknąć cykl. Żaden wybór nie będzie zły, o ile będzie pochodził z twojej intuicji, a nie z twojej rany. Przyjdzie też coś innego, niespodziewane zaproszenie. Coś małego, nawet banalnego, ale za tym zaproszeniem będzie krył się dalszy rozwój. Portal. Coś, co postawi cię na właściwej drodze. Bądź czujny. Świat duchowy nie wysyła błogosławieństw w blasku reflektorów. Objawia się w subtelnościach, w tym, czego nikt nie widzi. Dlatego bądź wrażliwy. Nie jesteś już tą samą osobą, którą byłeś przed rozpoczęciem czytania tej wiadomości. Coś jest innego w twoich oczach, coś jest innego w twojej wibracji, a wszechświat już to zauważył. Zanim zamkniesz ten cykl, dokonaj jeszcze jednego ofiarowania. Weź czystą kartkę. Napisz na niej słowa: zbaczm, akceptuję nowe, zrywam ze starym, kroczę ze światłem. Złóż tę kartkę trzy razy. Schowaj ją w sekretnym miejscu. Będzie to twój duchowy kontrakt, twoje fizyczne przypomnienie, że nowy cykl rozpoczął się w tym dokładnym momencie. A teraz nie spójrz w niebo, dosłownie. Jeśli jest noc, obserwuj gwiazdy. Jeśli jest dzień, obserwuj światło. I powiedz, ma wiem, że mnie widzicie, ja też was widzę. Bo jesteś widziany, jesteś prowadzony, jesteś pamiętany. Dotarliśmy do końca tej świętej podróży. Ale nie daj się zwieść, to nie jest koniec. To zaledwie początek nowej wędrówki, duchowe odrodzenie, dokładny punkt, w którym twoja dusza została ponownie ustawiona w zgodzie ze swoim przeznaczeniem. A jeśli dotarłeś aż tutaj, coś już zostało zapieczętowane. Coś zostało aktywowane. Coś zaczęło się poruszać w niewidzialnym świecie w twoim imieniu.
Nie ma powrotu do tego, co było wcześniej. Przekroczyłeś próg. Niebo cię zobaczyło, niebo cię usłyszało. I niebo zdecydowało, że teraz nadszedł czas na odpowiedź. Poczuj to. Weź głęboki oddech. Dostrzeż ciszę wokół siebie. Jest w niej dziwny spokój, może nawet melancholijny, który zalewa twoje serce. To duch. Rozpoznaje, że coś zostało otrzymane. Nowy kod, nowy kierunek. Nowe imię zapisane w księdze nowego początku. Zostałeś naznaczony tej nocy, tego dnia, tej godziny, tej chwili. I to znamię jest wieczne. Żaden ból go nie wymaże. Żadna osoba go nie unieważni. Żaden cień go nie zniszczy. Ale teraz trzeba się przygotować, bo błogosławieństwo, które nadchodzi, jest zbyt wielkie dla starych naczyń. Wymaga przestrzeni, wymaga struktury, wymaga świadomości. Dlatego będziesz kształtowany w nadchodzących dniach. Zostaniesz wezwany do porzucenia nawyków, ludzi, przywiązań, miejsc, które już nie służą. I to może boleć. Tak, muszę być z tobą szczery. Niebo uzdrawia, ale także konfrontuje. Nie daje wiecznego pocieszenia, daje misję. A ty, stara duszo, zostałeś już wybrany, by nieść coś świętego. Zauważysz żywsze sny. Dźwięki dochodzące znikąd, znaki pojawiające się w absurdalnych sekwencjach, pióra na ziemi, powtarzające się monety, lustrzane liczby, dreszcze o stałych porach, przedmioty, które lekko się poruszają, to są posłańcy. Będą cię otaczać. Nie po to, by cię straszyć, ale by ci przypominać, już nie idziesz sam. Teraz Archanioł Michał mówi bezpośrednio do twojego ducha. Kładę moją tarczę przed tobą, kładę mój miecz nad twoją głową, pieczętuję twoje stopy, aby nie zbłądziły z drogi. Chronię twoje sny przed złodziejami nadziei i rozciągam nad twoim domem błękitny płaszcz boskiej sprawiedliwości. Nie ma już odwrotu. Światło cię odnalazło i zostałeś dotknięty. Zanim odejdę, proszę cię, zostaw dla mnie zapaloną świecę. Na chwilę. Prosty płomień, który zaznaczy moją obecność. Niech ta świeca płonie jako znak wdzięczności, oddania, zaufania. A gdy będzie płonąć, wyobraź sobie, że każda iskra, która unosi się w górę, niesie do nieba twoje prośby. Te stare, zapomniane, nigdy nie wypowiedziane, te najboleśniejsze. Wszystkie są zbierane. Na wszystkie zostanie odpowiedziane. Teraz weź szklankę z wodą i trzymaj ją w obu dłoniach. Zamknij oczy. Wdychaj powoli i powiedz cicho: Michale, opieczętuj moją duszę swoim światłem. Niech ta woda będzie lekarstwem. Niech ta noc będzie święta. Niech moja droga będzie chroniona. Wypij tę wodę z czcią.
Jest ona od teraz duchowym sakramentem, ogniwem między tym, co wieczne, a tym, co ludzkie, darem, który dajesz samemu sobie. A kiedy to wszystko minie, kiedy dni wrócą do rutyny, kiedy wątpliwości spróbują cię znowu dotknąć, kiedy świat spróbuje cię przekonać, że to była tylko wyobraźnia, pamiętaj o tym. Zostałeś wybrany, zostałeś wezwany, zostałeś dotknięty. A ta wiadomość została napisana świętym ogniem, aby twoja dusza nigdy nie zapomniała. Niebo działa w ciszy, niebo działa w oczekiwaniu, niebo działa w wierze, a błogosławieństwo jest już w drodze. Stało się, zostało zapieczętowane, zostało przekazane. Zwijam teraz pergamin, składam skrzydła i żegnam się nie ze smutkiem, lecz z honorem, bo tam, gdzie jest wiara, niebo zawsze powraca. Michał jest z tobą. Amen.